Cześć, tu Kayla. Dzisiaj dla odmiany nie pokazuję Wam filmu zakupowego. Pewnie się zastanawiacie, jeśli tylko parę razy trafiliście na mój kanał, że okej, Kayla, no kupujesz dużo różnych fajnych rzeczy, ale co ty później z nimi robisz? Czy tylko pakujesz je do szafy, czy jednak jakoś wyżywasz się artystycznie? Wiem, że niektórzy z Was zaglądają również na mój blog, ale tam również nie pojawiło się wiele w tym roku, jakieś kilka okolicznościowych kartek. Natomiast to nie jest tak, że ja nic nie robię, robię to całkiem sporo i systematycznie, ponieważ zapisałam się na kurs sto Small Steps na stronie Everything Art prowadzoną przez Kasię Avery. To jest fajny kurs art journalowy, który pomaga nam rozwinąć skrzydła, wyjść poza swoją strefę komfortu, nauczyć się czegoś nowego i powiem szczerze, ja się nauczyłam bardzo wiele i zamierzam Wam to dzisiaj pokazać i opowiedzieć krótko o tym kursie. Tutaj są dwa opasłe tomiska, które są owocem mojego, moich prac. Tutaj ten prezentowałam już na filmiku, filmiku, który jest na kanale. Natomiast dzisiaj chcę Wam pokazać zawartość tego drugiego i opowiedzieć troszkę o kursie. Więc jeżeli zastanawialiście się kiedyś, co robić z pustą stroną, otwieracie stronę i nie macie pomysłu. O, tę stronę na przykład prezentowałam krok po kroku, jak ją robiłam, jest ona w jednym filmiku. Od czego zacząć i, i, i co tam na tej stronie ma być. To kurs oferuje właśnie sto lekcji. Jego celem jest znalezienie własnego, własnego stylu i przekonanie się, jakie techniki nam odpowiadają, a jakie nam nie odpowiadają. Znalezienie, odkrycie technik, których się nigdy nie używało albo których się słyszało, ale człowiek nie miał impulsu, żeby się nimi zająć. Jak widzicie, niektóre rzeczy zrobicie i, i widzicie od razu, że to nie jest wasza bajka, tak jak u mnie tutaj te malowane kwiaty, to na pewno nie jest to, co ja lubię robić. Natomiast na przykład pokochałam używanie masek, pokochałam używanie szablonów. Kurs składa się ze stu lekcji, jak mówi tytuł sto Small Steps. Każda lekcja składa się jakby z trzech części. Pierwsza część to jest prompt, czyli temat, o czym ma być nasza praca. Druga część to guideline, czyli opis techniki, krótki i jak, jaką, jakiej techniki należy użyć albo jakich należy użyć narzędzi czy, czy przydasiów. No i trzecia część to do niektórych lekcji dołączane jest również wideo. Co pięć lekcji jest filmik, w jaki sposób Kasia rozwija te rzeczy, które były, które były w wytycznych, w jaki sposób ona to interpretuje. Temat i techniki są na tyle ogólne, że pozostawiają dużą, duże pole do interpretacji, do własnoręcz-, do, do własnych modyfikacji. Jeżeli Wam coś nie odpowiada, to można zmienić. Można coś zmienić, można coś zmodyfikować, można sprawić, żeby nie było jakąś przykrą sprawą, tylko żeby było przyjemnością. Ja dzięki temu kursowi bardzo wiele się nauczyłam, bo dowiedziałam się, że kocham szablony, czego przedtem, przedtem nie wiedziałam. Pokochałam również taśmy washi i też trochę nauczyłam się o kolorach, w jaki sposób je łączyć, jak posługiwać się takim tutaj mam kołem barw, do czego ono służy i, i jaką z niego wyciągnąć, jak z niego wyciągnąć praktyczną wiedzę. Zmusza też ten kurs do wyjścia poza strefę komfortu, bo czasami jest coś, czego naprawdę nie ma się ochoty robić, ale, ale człowiek próbuje i okazuje się, że to nie jest takie straszne, to nie jest takie trudne, że może być przyjemne, może być satysfakcjonujące. Ja też dzięki temu kursowi przekonałam się do używania, tak jak tutaj, serwetek w swoich pracach. Od, od czasu, kiedy go zaczęłam, moja kolekcja serwetek znacznie się wzbogaciła dzięki zakupom i dzięki wymianom. Też jedna z lekcji to był scrap lift. Tutaj na przykład jest praca, którą wykonałam dokładnie według jednej pracy Maremi. Link do tej pracy, do filmiku ją prezentującego zamieszczę w komentarzach do tego, do tego filmiku. Tutaj wykonałam krok po kroku dokładnie wszystko to, co ona, łącznie z rzeczami, które nie do końca mi leżały, ale okazało się fajne. Na przykład jakoś tak miałam opory przeciwko malowaniu na tym zdjęciu, ale okazało się, że to fajna, fajna rzecz i, i fajny, fajny wyszedł efekt. Tutaj ta pani jest mocno pomarszczona. Nie miałam jeszcze wprawy w przyklejaniu takich cienkich papierów. Jak zobaczycie później, to się zmieniło. Też próbuję czasami dodać brush lettering. Jeszcze nie czuję się pewnie w tej technice, ale, ale ćwiczę pilnie. Także różne rzeczy, na przykład malowanie, tak jak tutaj, kawą czy herbatą.
Tutaj namalowałam pierwszą i ostatnią w życiu mandalę. Im dalej od środka, tym bardziej się męczyłam i już wiem, że to jest rzecz, której nigdy w życiu nie powtórzę. Znam osoby, które robią piękne mandale i naprawdę efektowne i widocznie czerpią z tego przyjemność, skoro powstały więcej, powstał więcej niż jeden egzemplarz. Dla mnie to była prawdziwa męka i skomentowałam to tutaj pod spodem, co myślę na ten temat. No ale większość tych stron była, robienie ich było czystą przyjemnością. Odkryłam, że niektóre techniki mi pasują, a niektóre zupełnie nie. To jest kolejna rzecz, która mi zupełnie nie pasuje, czyli rysowanie ołówkiem też nie moja, nie moja bajka. No, nauczyłam się też wiele o pastach modelujących, o pastach do szablonów. Jak widać, moje pierwsze próby, czy pierwsze, czy jedne z pierwszych są takie sobie. Później nauczyłam się, jak to robić, żeby wzory były odbijane dokładniej, żeby nie podciekały w miarę, żeby jakich, jakich użyć narzędzi, żeby to wszystko wyglądało dobrze. Naprawdę było sporo rzeczy, a też dokumentowanie codziennego życia. Życie w pandemii w tym roku było inne niż zawsze. Tutaj na przykład miała być strona dotycząca mojego codziennego życia i okazało się, że komputer to jest zarówno życie towarzyskie, jak i szkoła i praca. Więc pewnie w normalnym roku wyglądałaby ta strona zupełnie inaczej. Nauczyłam się też trochę o technikach, w jakich technikach czuję się fajnie. Tutaj na przykład obrazek, który polegał na namalowaniu tego samego trzema różnymi zestawami narzędzi. To, co mi się też bardzo podoba, to to, że nauczyłam się o łączeniu kolorów. Tutaj jest takie nieśmiałe, nieśmiałe próby łączenia właśnie kolorów leżących obok siebie na kole barw. Później już bardziej odważnie wyruszałam w dalsze rejony. Tak jak mówiłam, pokochałam serwetki w, w pracach. Nadal nie kocham rysowania ołówkiem. Tutaj jest fajna praca, podoba mi się dlatego, że użyłam do niej fragmentu ukochanych leginsów mojej córki, które się podarły i niestety trzeba się było z nimi rozstać. Ona strasznie je lubiła, więc wycięłam kawałek z nich i dołączyłam tutaj do art journala, gdzie zostaną na dłużej. Tutaj jest taki fragment czegoś, co sama wymyśliłam, jest fajne. Biorę sobie bibułę, która na przykład jest w, czasami w sklepach obuwniczych dopychana do pudełka, żeby, żeby buty nie latały. Ona jest bardzo pognieciona, ale prostuję ją sobie i stempluję na niej stemplem. I wtedy fragment takiej bibułki można dołączyć i zupełnie nie widać, że to jest bibułka. Można tutaj fragment pisma dołączyć gdzieś z boku. I to jest fajna rzecz.
I właściwie fajny materiał scrapbookingowy dostaje się zupełnie za darmo, jeśli już zapłaciło się za buty. Tu kolejny obrazek rysunkowy, który zupełnie mi nie leżał, natomiast tutaj jest praca, która mi się bardzo podoba, to są zrobione na kalce skrzydełka. Znaczy ona mi się podoba może nie tyle pod względem artystycznym, co temat, którego Wam nie mogę zdradzić, był taki dosyć osobisty i, i jakoś no, miło mi się tą pracę robiło. Także jak widać, no, tematyka prac i, i rodzaj używanych technik jest bardzo różnorodny. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, znajdzie, no tak jak, tak jak mówiłam, rzeczy, które mu leżą i które mu nie leżą. Ja bardzo Was zachęcam do przejścia tego kursu. Tutaj na przykład są zabawy perspektywą, a tutaj coś monochromatycznego, ponieważ myślę, że on jest bardzo rozwijający. No, nie wiem, wydaje mi się, że jeśli się porówna moje prace z początku pierwszego zeszytu i z końca drugiego zeszytu, no to widać jakiś postęp, jeśli nawet nie na pracach, to ja czuję ten postęp w, w sobie w środku, że, że bardzo wiele się nauczyłam. Niektóre rzeczy to było takie zupełnie eksperymenty, po prostu wypróbowanie jakichś technik, czy wypróbowanie jakichś nowych rzeczy, które akurat znalazłam. Tutaj na przykład y, próbowałam używać zamiast pasty modelującej takiego y, heavy body y, żelu, y, który stworzy strukturę, ale one są y, niewidoczne, bo są przeźroczyste, więc później trzeba je jakoś podbarwić, żeby je uwydatnić. Y, miałam też spore problemy z podbarwieniem ich, bo, nie, bo ten zielony pod spodem nie był, y, nie był jednolity, więc ciężko było tą, tą rzecz wyłuskać i myślę, że to mnie nauczyło sporo na temat tej techniki. No i tutaj są ostatnie prace, już zbliżamy się do końca zeszytu. Myślę, że to jest to, co mi najbardziej odpowiada, co mi sprawia największą przyjemność, czyli jakieś fragmenty papierów, trochę podmalowane i, i jakieś takie tego typu rzeczy. I tu możecie zobaczyć, dziewczyna przyklejona jest praktycznie bez zmarszczek, czyli sporo się nauczyłam przez te pół zeszytu na ten temat. Tutaj również jest w podobnej rzeczy, czyli wycięte czy wyrwane skądś obrazki i na to nałożone maski przez maskę, przez szablon płatki śniegu. Tutaj jest fajny przykład, jak można uzyska-, używać przydasi, które już się jakby zepsuły. <laughs> To było robione za pomocą, te białe, białe płatki śniegu były robione za pomocą śniegowego pisaka. To była taka farba, którą wyciska się przez cienką końcówkę, taka konturówka.
I ona mi zaschła, ale nie na kamień, tylko na taką gumowatą masę. Ja ją wydłubałam z tubki, schowałam tutaj do słoika po clear gesso. I okazało się, że ona świetnie nadaje się do wyciskania przez szablony, do, do smarowania przez szablony, tak jak pasta modelująca. I mimo że tutaj sprawia wrażenie takiej lekko szarawej w słoiku, to okazało się, że jest śnieżno-biała po zrobieniu. Jestem bardzo zadowolona, że nie wyrzuciłam tej zaschniętej pasty, tylko właśnie przepakowałam ją do słoika i jeszcze będzie miała swoje drugie życie w tej formie. Tak jak mówiłam, sporo się nauczyłam o kolorach też, o łączeniu kolorów. Na przykład bardzo mi się podoba ten efekt, który jest złożony według zasad używania koła barw. Sama bym nie odważyła się chyba połączyć tych kolorów. Ja nie bardzo w ogóle lubię fiolety, a wydaje mi się, że to połączenie barw wyszło całkiem interesująco. No i rozklejam, ale one są pokryte gesso, więc nic się nie powinno stać. I to jest ostatnia praca, która powstała wczoraj. Ten liść na przykład jest pokryty grubą warstwą żel medium, jemu się nic nie stanie, mimo że on wygląda na kruchy i faktycznie rozpadł mi się troszkę w czasie robienia tej strony. To, to teraz już jest zupełnie bezpieczny. I długo szukałam zdania, które by podsumowało ten zeszyt. Mam sporą kolekcję różnych z ciekawych zdań, czy to na naklejkach, czy to na papierach z różnych firm, ale większość z nich mówi o zaczynaniu czegoś nowego, nie było nic takiego, co by podsumowało. I wreszcie sama wydrukowałam sobie na drukarce zdanie, które gdzieś znalazłam i które, myślę, fajnie opisuje to, co, co czułam, kończąc ten zeszyt. It doesn't need to be perfect to be wonderful. No i właśnie to jest to, co myślę o moich pracach art journalowych. Myślę, że, że to była super przygoda i nie koniec mojej pracy z art journalingiem. W tej chwili jestem w trakcie robienia kart inspiracji według przepisu Anai. Dam Wam również link w opisie tego filmu do tych kart inspiracji. I kolejny art journal już czeka na to, żeby go wypełnić. Także zaglądajcie, będzie więcej prac. Nie zamierzam też rezygnować oczywiście z filmów zakupowych, bo, bo to jest to, co też bardzo lubię. No i zapraszam Was, zaglądajcie do mnie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym filmiku.